No, cześć mordeczki, witajcie. Gramy Black Skylands, przypominam. Lecimy na Icy Hollow, czyli gdzieś, gdzie mamy zadanie główne do pędzlowania i tutaj muszę znaleźć tak naprawdę wejście. Już chyba wejście znalazłem. Wygląda nieźle, tankujemy, przychodzimy do ziomeczków i robimy tutaj z nimi porządeczek, prawda? Cóż, co by tu zrobić? O, wiecie co? To jest, to się nazywa, tu będą ziomki wyłazili, więc ja ich tutaj stąd pozamiatam. Potrzebuję mieć AR-kę. Dobra, tu pozamiatani są, jeszcze pierdyknę im tu promieniem, żeby tu wszystko posprzątać. Dawaj amunicję, póki jest. No niestety tu ciągle są ci moździerzowcy, no i to mnie szlag będzie trafiał, bo oni tu biją, kurde. Tak nieopatrznie nas tu będą denerwowali. Zobaczmy sobie, co my tu mamy. Uuu, dużo platform, tam jakiś wielki żółkol jest. Wow, to ja sobie zdjęcie zrobię, bo wygląda zajebiście. Tak, widzę, że będę musiał skakać gdzieś od lewej na dole przez platformę. Ten tutaj ziomek się chyba zapodział. Tutaj mamy jeszcze możliwość podejścia. Tak troszkę skaczę sobie boczkami. Ale tu już nie przejdę, choćbym chciał, to nie przejdę, więc no dobrze, to musimy sobie poskakać w ten sposób. Okej. Troszkę sobie po grappling hookowałem. I z tej strony widzę, że nic nie ma, więc wbijamy do środeczka i robimy tutaj porządeczki. Dawać pieniądze. Ej, platforma mi spadła. Najpierw pójdziemy platformą w lewo. Idziemy tutaj moździerzowcu, tutaj ja go z kosy będę bił. Idziemy najpierw w lewo, tutaj ziomeczek śpi, więc mogę go pozamiatać po cichości. No i tylko zbierać po prostu złoża, nie? I czy tutaj coś więcej jest? Jakby nic więcej nie dostrzegam, więc mogę sobie sprintem pobiegać, może tutaj coś. Czasami w takich miejscach coś leży. Ale żeby tam wejść, to muszę chyba skoczyć jakoś, kurde. A okej, platforma tu zaraz podjedzie. Dobra, wiem, o co chodzi. Muszę wyczekać moment, żeby do platformy wskoczyć. No są takie czasami, no takie minigierki, nie? Pieniądze tutaj jeszcze leżą zakopane. Zbierajmy i czekamy na platformę. Jest platforma, więc szybko skaczemy i tu jeszcze ziomeczka z kosy z brupie. Modboxa mogę tu dać? Ciekawe. Dobra, to tutaj musimy już działko pierdyknąć. Ba, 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 ba. Okej, tu mamy zagadkę do rozwiązania. Bo muszę moździerzowca znaleźć i go tutaj zbałamucić, bo to jest, kurde, mameja jedna. Będzie mi tu wyłaził za każdym razem. Poczekamy na bosika. Jak wylezie bosik, to ja wtedy ich pozamiatam. Z mocą jakąś, to z żółtym powinien wyskoczyć. Nie było bosika, o, to lipa. Liczyłem, że będzie. No więc dobra, tutaj są pozamiatani, tutaj jest kodyfikator. Więc dobra, zagadeczkę trzeba rozwiązać. Co my tu mamy?
Potrzebuję 3 statki, żeby polecieć na 8 wysp. 3 statki. Na 8 wysp. 8 jest pogrubione, czyli chyba suma 3 daje 8. Blah, blah, blah. At least I can immortalize my adventure as a log combination on our island. Let future people have a little laugh. Poleciałem na dwie wyspy na pierwszym statkiem, kiedy się popsuł. Jedynka to jest 2. Po rozbiciu się jakiś tam rybak wziął mnie na następną wyspę. Cargo ship mnie wziął i polecieliśmy na resztę. No. 3 statki, 8. Czyli potrzebujemy 8 wysp na 3 statkach. Statek reprezentuje kod, tak? Czyli mamy 3 statki, nie? Ale suma będzie 8. Bla, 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 bla. Pierwszy statek przeleciał dwie wyspy. Dwie wyspy. Czyli pierwsze to będzie dwójka. Czyli tutaj będzie łącznie 6. No dobra, czyli tutaj będzie dwójka. Teraz suma musi być 8, czyli tu będzie 3 i 3, tak? 6, 7, 8. I teraz jest albo tak, albo tak, albo tak, albo tak. Dobra. To chyba to była bardziej zgadywanka, nie? No to tak powiem wam szczerze, bo nie było podanych cyfr, ale wiedzieliśmy, że suma to jest 8, więc trzeba było sobie postrzelać, co zrobić, żeby osiągnąć ten rezultat. No kto nadąża, ten może tam odpowiedzieć, nie? Modboxy mogę tu wsadzić, ale już Lipton. Pieniądze wpadły. A, bo te pieniądze nie wpadają tak same z siebie. Muszę stać przy skrzynce na poważnie. Ale Lipton, dobra, musimy czekać w takim razie. Nie wiem, czy ja tam nie straciłem pieniędzy swego czasu. Co jak tu jestem, to mogę sobie uleczyć. I czekamy sobie na transport. Ty, ty, ty. Muzyczka w windzie gra. No i dobra, i tutaj przeskakujemy sobie kulturalnie.
Możemy pieniądze zebrać. Dobra, zobaczmy, kto tu siedzi. Ziomeczki tu siedzą, będę zabijał ziomeczki. Nic ciekawego poza surowcami. No ja tych surowców, kurde, zbieram i zbieram za każdym razem. No jak już jestem, to przy okazji zbiorę. Natomiast uważam, że to jest troszkę strata czasu, powiem wam. Gdzie mi tutaj siedź, cicho ty. Snajper. Snajperzyna. I tutaj co mogę zrobić? Sami są tu skrytki. Widzimy, że tam już żuczek jest. Wypad. Szybkie skoki. Dobra, tu już nie muszę skakać po tych. Mamy modboxa. I tam dalej nic nie będzie, choćbym chciał. Żuczek jest tylko. A ten żuczek, z tego co widzę, to on jest jakimś kopalnianym żuczkiem. On tu zbiera chyba kamienie. Mhm. Widzicie, on zbiera kamień i go zjada. Nie, upuszcza. Upuszcza je. Nie spać, nie spać. Ten się sam zabił. Co za loser. Dobra, ja tu posprzątam. Otworzymy brameczkę. Ty byłem, nie? Gdzie mi tutaj z tą kosą, ty? Życia już mam mało, muszę się uleczyć. To jest to, że ta odciąga im uwagę, więc generalnie mogę postawić raz na jakiś czas, postawić na przykład wieżyczkę i wziąć od dupy strony tych przeciwników, to też szybciej ich pozamiatam. To też taki protip dla mnie na przyszłość, żebym zapamiętał. Ok, otworzyłem tą dużą bramę, jeszcze na drugą stronę się nie dostałem, ale środkiem przelecimy. Więc zobaczmy sobie mapkę, tu wszystko opędzlowane jak najbardziej. Wracamy się na swoją igłę i lecimy jak torpeda dookoła. Mam nadzieję, że z tym żuczkiem nie będę musiał walczyć, co? Oj, pewnie będę musiał. Błagam, nie. Żuczku, nie gryź. Nie, żuczek nie gryzie. Bardzo dobrze. Tu są wrota zamknięte i po drugiej stronie mamy tutaj ziomeczków. Dyskutują sobie. Czy to prawda, że Kane jest podany o morderstwo senatora? Został wyrzucony z armii, ma jakieś tam medale z uwagi na tego senatora. Bla, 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 bla. Generalnie Kane jest kiepski. Ledwo przeżył.
No i odstrzelił jakiegoś tam barachła. Też bym sobie wziął po prostu zemstę za takie coś. No spoko, no. Jeżeli takie ma podejście, tutaj mamy modboxa schowanego. Idźmy, zabijmy tutaj wszystkich. Ładnie go tutaj tylko z nożyka pozabijałem. Wiecie co, ja wezmę sobie zwykłe SMG i będę po prostu bił chyba z łapy tutaj co po niektórych. O, tutaj mnie biją tymi działkami. Tam ich działko wykańcza, więc ja na razie tam nie uczestniczę w tej bojówce. A te granaty nie wiedziałem, że one spowalniają, więc to są spoko granaty, powiem wam szczerze. Cieszę się, że je użyłem. Dobra, z drugiej strony otworzyłem. Teraz będę musiał żuczka uwolnić. Dobra, ten jest posprzątany. Jeszcze Redwooda. Generalnie powiem wam szczerze, że w momencie, kiedy już człowiek rozbuduje sobie wyspę o dane surowce, to nie ma najmniejszego sensu zbierania tego wszystkiego, dawać pieniądze. Bo jakby nie widzę potencjału dalszego zastosowania. Uważam, że to, co było w Alfie, było lepsze. Już to wspominałem wcześniej, ale wymagali tam na nas kraftowania. Może znajdziecie gdzieś jakiś odcinek to ze starej serii. Tam Alpha Play czy coś takiego miałem nazwane. To możecie tam zerknąć, nie? Dobra, oczyszczona wyspa. Dawać mi nagrody. Mamy jeszcze amulet boxa tutaj po prawej. Mamy poczekać na wiadomość od Edwingi. Spoko. Na razie mnie to tam wiadomość nie interesuje, ja chcę hajsy zbierać. Bara, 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 bara. Tu jeszcze mamy drewno. Tutaj jest jakiś grajek. I w barze leży też boks. Zbieram te boksy, nie? Widzicie, że maksuje się na maksa. Polećmy sobie na dół. A jeszcze tutaj flagę, przepraszam, zapomniałem flagę zabrać. Już z paru wysp nie zabrałem. Z tych początkowych wysepek to powiem wam szczerze, na śmierć zapomniałem, żeby to zbierać. No ale no nie da się wszystkiego. Dobra, czekamy na wiadomość. Leci dla nas list albo skrzynka. Skrzynka. Ewa, potrzebujemy twojej pomocy. Falconi wiedzą, o czym planujemy. No i niestety postawili na nas blokadę.
Nie ma czystej ścieżki. Nie możemy się wystać. Mod dostarczy dla nas jakiś generator. Mamy zainstalować to na statku jako broń. Ciekawe. Dostaliśmy jakiś generator i mamy to zamontować na statku. No dobra, jako broń. I słyszymy bum, bum, bum. I jest coś zainstalowane, tylko tego nie widzę. Anihilator mamy. Możemy przebijać się przez przeciwników przez super termoelektryczne kopalniane działko. Żeby aktywować, muszę nacisnąć B. Ale wykorzystujemy energię. Wygląda fajnie. No dobra, no to zabierzmy te towary. I co? No i wydostaniemy się stąd. Gdzie jest ten anihilator? Jest już zamontowany? No chyba jest. Chyba tylko zatankuję może. Weźmy sobie tutaj kanisterek. Przytankujmy jeszcze troszeczkę, żebym zawsze miał paliwko. No faktycznie, anihilator się pojawił pod klawiszem B. Wow, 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 ale to fajnie, zajebiście bije. Zajebiście ten anihilator bije, kurde. Tak to ja powinienem bić zawsze. I zrobimy teraz taki plot twist, odwrócimy się, użyjemy działko i annihilation, light amplification by stimulated emission of radiation. Dobra, dawać ich tu. Tylko życia mam mało. Energii nie mam, dlatego. Dobra, muszę ich bałamucić, bo tak to ja nie przetrwam. Życia nie mam. Uciekaj, Raven. Cholera. No! Śmierć frajerom! No niby ten anihilator spoko, ale tak nie do końca ogarnąłem, że muszę się naprawić. Bywaj tak. Podwójnie mnie zabili. Zobaczcie, jeszcze mi ciałko dobili. No i tutaj działka jeszcze latają. No bywa i tak. Fajnie było, dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy się ożywię. I need to revive myself. Tak więc do zobaczenia. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję. Cześć.